Elo, 3, 2, 0, witajcie na kanale GRA_MY.
Gramy!
Słuchajcie, bardzo wam podobała się pierwszy odcinek się bardzo wam podobał, dlatego sobie gramy w drugi. I dzisiaj gramy sobie w Among Us, jak widzicie, tylko z tym, że biegamy wokół
Nie chodź tak, nie chodź tak, bo będą ci podejrzewali.
No i masz.
No i masz, no na nas będzie, nie?
Nie, to biały.
<laughs>
To biały był, bo on biegał wokół stołu. <laughs> Biały, bo biegał.
Nie pisz! Nie, nie piszesz. Akceptujesz kogoś w ogóle.
No biegał, no biegał.
Mi zakratkowało.
Wy? Co tu się stanęło się?
Kratkowało mi.
Co?
Zakratkowało mi.
Co to znaczy?
No nie widać, co napisałeś.
Dawaj na białego głosuję. Co jest grane?
No wyślij impostoro no, wyślij z gry.
No oni nie mają co robić chyba, ty.
I żeśmy wygrali.
Ja cię jeszcze nie zacząłem grania, słuchajcie, już wygrałem. No dobra, ale mistrzowie tak mają, słuchajcie.
<laughs>
I w ten oto mistrzowski sposób zaczynamy kolejny odcinek Among Us. Wita was w Roblox.
Ej, patrz, tu czapeczki też masz!
Ej, ja w ogóle w 3D jestem, pa. Ej, zobacz, ja jestem w 3D, pa. Okulary.
O mój Boże, i tu też masz czapeczki w tym. Ale takie robloxowe. No, fajne takie.
Nie. Ja cię.
O, jestem impostorem.
Ty jak się...
<laughs> Nie, nie jestem.
Dobra, idę stąd, chodź, gdzie ty jesteś?
Tu, no tu.
Co ty masz za czapkę?
Fajna, nie?
Ja nie przyznaję, a to jesteś ty w ogóle?
<laughs> Chodź ze mną.
Nie, to nie ty, gdzie ty jesteś?
No chodź ze mną, tu.
No to powiedz, że jesteś czerwona, ja cię szukam czarną, pingwinie.
<laughs>
Dobra, poczekaj, bo to mam misję sobie już. O, ja tego to nie lubię, to tak długo trwa.
Czekam.
No poczekaj tu koło mnie, bo zaraz mnie killną.
A ja muszę iść do navigation, mam aż dwa taksy.
Ej, czemu ty nie masz polskiej czapki, tylko z Kanady? Ty jesteś Polką, nie Kanadyjką.
Kanada.
Siema sobie gramy.
Aż. To chyba z 20 musi być, jeszcze dwa.
A ja w ogóle, nie wiem czy wiecie, nad moim monitorem, nad którym gram, wisi moja odznaka na 100 tysięcy.
No, chodź tu. To jakoś krzywo, żeś to powiesił.
Dziękuję wam. No dziękuję, że krzywo powiesiłem. Powiesiłem tak jak ten, jaką ma spoczko ten.
O, ja mam tu fajną misję. Ja ją lubię.
Ja też tu coś mam do zrobienia. Także słuchajcie, wielkie dzięki,
Fajnie, fajnie.
że udało nam się zdobyć to 100 tysięcy.
Ja mam jeszcze tu, zaczekaj. Ja muszę uploadować.
Trwało to długo, ale słuchajcie, trzeba być wytrwałym. Czekałem na to a 2 albo 3 lata, nie wiem, nie sprawdzałem, kiedy otwierałem kanał. Długo czekałem, ale warto, słuchajcie, każdy może otworzyć kanał, każdy, słuchajcie, będziecie czekać 5-10 lat, ale to jest taka satysfakcja, to jest taka satysfakcja, słuchajcie, że...
<clears throat> Chodź, idziemy. Otwórz mapę, gdzie masz? Admin. Chodź, admin. Skończ tą smętną gadki, bo mamy teraz tutaj poważne rozmowy, dyskusje, a ty...
Czemu ktoś kliknął, pomarańczowy coś kliknął i już mnie zdenerwował, pisze orangę.
Tak. Nie, bo <laughs> Orange już nie żyje.
Aha.
Czarny zgłosił.
Czarny zgłosił. No może być podpucha.
Może być self-report, nie?
Wiesz co ci powiem? Co oni piszą? Kto? No Hugo, ja mu nic nie napiszę, bo będzie, że Dark.
Kratkuje mi.
Na czarnego, dobra.
Dark?
Dark. Okej.
Ale black to jest czarny jak już.
Okej. Ale Dark to jest ciemny, może być. Może być, dawaj na tego dziada.
Ciemny. Ty też jesteś ciemny, niebieski, nie?
Dawaj na tego dziada. No co ma wszystko?
Ale jeden na ciebie.
To chyba ty klikłaś to na mnie.
Nie, niebieski!
Poczekaj. Niebieski? No i niebieski ma przerąbane, bo to niebieski jest na bank.
Nie był. Niebieski na bank.
To jest niebieski, ale mnie teraz denerwował.
Niebieski.
Ja tu walę od razu w dzwona.
Bo nie chciał głosować na swojego wspólnika.
To jest ten niebieski?
Tak, nie chodź z nim. Chodź tu.
A ja specjalnie pójdę za nim.
Chodź tu.
Chodź, go śledzimy.
No dobra, zaczekaj, zrobię taska.
To poczekaj, też to szybko sobie zrobię.
O, też no.
Ja sobie pogram tutaj w ten. O Jezus, ta karta. Jup. Powoli.
<coughs> Za szybko.
To jest głupie. No nie wierzę.
Nie, na początku jest szybko, później wolno, no.
Jest.
Czarny jest koło mnie.
Uważaj, bo tu się czai coś.
Nie, czy to żółty, żółty. Chodź tu, no.
No.
Chodź.
Trzeba, bo się boję iść koło niego. Julia też podejrzana jest.
Chodź do elektryka.
Nie, Julia jest zawsze spokojna. Ja zawsze tak mówię, o Julia coś tam robi, ale to nie.
Elektryk. Elektryk.
Czy ktoś nas goni? Nie, nikt nas nie śledzi, widzę.
Taki fajny tup-tup, nie?
Ej, ja będę tutaj na czacie. Nikt nie idzie.
Dobra. A ty nie masz nic w elektryku?
Nikt nie idzie.
Nie masz nic?
Nie, nie mam. Ja tu sprawdzam.
Nie masz.
Nie, nie, nie.
Dobra.
A ja tam mam gdzieś właśnie. Gdzie ja mam?
Zrobione. Zrobione.
Się wystraszyłem, policjant idzie. Uważaj, bo to jest ten.
On myśli, że sam jesteś.
Czekaj, bo się schował. Jest, jest, tutaj, patrzę się.
No, a ja się nie pokazuję, żeby cię zabił, nie?
Czekaj, no. No chodź, cwaniaczku, chodź.
A nie, bo tam jest drugi.
A nie, on coś tu robi. Czekaj, bo Julia biegnie dziwnie. O, poczekaj, niech mnie kilnie.
Schowam! Ja się schowam, ja się schowam.
No. Nie, nic mi nie zrobiła. Idzie policjant, policjant. Też nic. Ty, no to kto?
Chodź! Idziemy, bo będą podejrzani.
No ale to kto?
Ale oni nie chcą zabić przy tym. Chodź do Report!
Ty! Co to? On nie żyje!
Report, tylko gdzie jesteśmy?
Boże święty, niebieski umarł.
Robert and Jane.
O Jezus Maria. Ale to...
Ja zgłosiłam.
I ta, Julia, Julia.
Nie.
Julia. Julia. Na... No pisz to. Na banyk. I wykrzyknik. I sayonara. Lecisz. A czemu ja nie mogę zagłosować?
No bo jeszcze za sekundę.
Dobra, i pa, Julia.
Ej, no w sumie racja, wygraliśmy we dwóch.
Tylko ona została. Goodbye, my love, goodbye. A ta se jeszcze na mnie głosuje, jak ona jest. Jaka ona jest.
Głupia.
Nie można tak mówić.
<laughs>
Ona jest Among Usowata.
Chciała się bronić.
Dobra, 5,5 minutki, także słuchajcie, następne. No to nam teraz wyszło.
Wyszło. Kto gram jeszcze raz? To teraz drugi raz nam wyjdzie?
No, dobra.
Chodź, czapeczkę sobie zrób. Zobacz, jak fajnie.
Tu jest czapeczka?
Gdzieś tam jest, nie? Mówię ci.
Bo budowli teraz w jakimś...
O nie, jakieś głupie się wzięło.
Ja wyglądam teraz jak Schweinsteiger.
O nie, zmieniłam kolor przypadkowo.
Schweinsteiger. A ja też jestem brązowym teraz.
Ja na różowy.
Impostorem jesteś?
I żółty też. I żółty też.
I żółty?
O, cicho, nie chodźcie za mną.
Ej.
Chodź, trzymamy się razem, żeby nie było skapy.
Nie! No dobra, no dobra.
No, my to sobie, słuchajcie, z Nikolą to oni... Ej, i załatwisz go. Chodź, dawaj, tego dawaj.
Jeszcze nie.
No, ja tu niby...
Zaraz.
Czekaj, idziemy niby wszyscy, no.
Nie, bo dwóch jest.
A, bo nie są, no, czekaj, idziemy za nim. Jest tu, dawaj czarnego, dawaj, jestem tu.
A na pewno nie ma. Idź na czaty, idź na czaty, idź na czaty.
Dawaj, no chodź. No, idę na czaty. Nikogo nie ma. Załatwiać?
Nie, bo nie wiem którym.
<laughs> Ja ty nie wierzę.
Czekaj.
Ja ty nie...
Czekaj, bo nie wiem którym.
Kill. No kill.
Chodź, bo poszedł.
Idź.
Dobra, dobra, innego, innego, bo on już ma podejrzenia.
Jaka ty jesteś... No nie wierzę.
Ale myślałam, że z spacją. Ja myślałam.
No i mąż.
No i zgłosił. A nie, to mój wspólnik.
To jest twój wspólnik. A co on ściemnia?
Wspólnik ukochany, co chcesz?
Co on ściemnia? Dobra, dawaj na kogoś innego.
A, przypadkowo. <laughs> Przypadkowo, kim jest głupi.
Sry. Napiszę kto, bo niby wiesz, kto, chodzę z impostorem, ale kto, nie?
Sorry, skip.
Bo ja nie.
Ok.
Ale kto to jest tym impostorem? Bo ja nie wiem.
Dalej skip, żeby nie było.
Nie wiem, nie wiem, Haneczko, nie wiem. Nie, naprawdę nie mam pojęcia, czy to będzie ten, czy to będzie żółty, czy różowa Nikola. Nie wiem. Chyba żaden z nich. 25 sekund jeszcze mamy czekać?
Chyba że wszyscy zagłosują.
Boże święty.
Fiolet i zielony jeszcze.
Wow. <clears throat>
A Julia wyszła z gry.
Julia się przeraziła. Nie dziwię się, już jest późno. Co niektórzy idą spać, a my gramy w Robloxa.
5 sekund. No, dajesz.
Boże, jaki piękny jest ten ostatni przycisk YouTube'a. I w ogóle, ja nie wiem dlaczego, ale ja swoje kanały mam zaznaczone po angielsku i zawsze zamiast przychodzić, że gratulacje za 100 tysięcy subskrypcji po polsku napisane, to zawsze mam po angielsku.
Czarny na ciebie. No co ty?
A nie, po polsku możesz mieć, jakby się zmieniła, ja tylko, że ja mam amerykańskie tam wszystkie zaznaczone jakieś rzeczy i no właśnie w tym jest problem, że
A! Słabo.
jest tak. A ja nawet nie patrzyłem, czy ja byłem impostorem, czy coś za tobą, koło ciebie.
Gdzie ty jesteś? Nie, nadal ja jestem.
Ja jestem z tym Schweinsteigerem.
Chodź.
Gdzie mam jaką misję robić?
Zrobię sobie sabotaż.
Gdzie?
Nie wiem, w O2.
Ja idę od ciebie, bo... No i masz.
Nie, a już wygraliśmy. Ej, ja nikogo nie zabiłam.
No to mogłaś mnie chociaż zabić.
Fajnie by było.
Ale by ci było fajnie.
Ale dobrego wspólnika miałam. Dobrego.
Ja.
A.
Ej, to on wszystkich załatwił, ty nie.
No.
Jaka ty jesteś...
<laughs>
I z garnkiem na głowie sobie tańczę.
Jaki ty jesteś? Ja muszę zmienić szybko skina.
Tańczę sobie z garnkiem na głowie.
Szybko.
A ten się nie... O, ty się zamienił w nasa. Słuchajcie, nadszedł ten czas, gdy żegnam was.
Trzy osoby tylko. Ej, to wiemy już, kto jest impostorem. A,
Wal od razu, nie?
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, słuchajcie, my w ten oto sposób kończymy powolutku odcinek, bo wiemy, kto jest impostorem. Jeszcze taki głuptasek, on se tam lata, bo myśli, że ktoś za nim pójdzie, nie? Jak skolo, nie? Dobra, weź Nikola go załatwimy, bo przecież...
Czekamy. 20 sekund jeszcze.
Dobra, jeszcze 12 sekund, dobra. I słuchajcie, my się powolutku żegnamy, bo wiecie teraz, kto wygra, no... Co wam dużo będę mówił. Pożegnaj się, Nikola.
Pa!
I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć i czołem. Mam nadzieję, że to już będzie trzecia część. No, jest dyskusja, taka jest dyskusja, że wiadomo, kto jest impostorem.
Głosujemy. Za 20 sekund.
Dobra, cześć i czołem, pa pa!